Pamiętasz tę scenę z Chłopaki nie płaczą?
A może macie ochotę obejrzeć film? Pościgi, strzelaniny, wojny gangów. To mój chleb codzienny. Mam nowy zajebisty film. Śmierć w Wenecji.
Po takiej zapowiedzi spodziewasz się tego. I dokładnie tak samo jest w motoryzacji, bo jeśli usłyszysz nazwę Dodge Challenger, to spodziewasz się akcji. Ale następny Challenger będzie elektryczny, tym samym dostaniemy... Sorry, ale elektryczny Challenger ma tyle sensu, co... W komentarzu się wypowiedz. A ja tymczasem jeszcze cię zapytam.